Witam serdecznie. Dzisiaj przychodzę z czymś ciekawym do Was. Mianowicie, nie wiem, czy wiadomo, dla tych, co mieszkają tutaj w Niemczech, to na pewno będzie przydatna informacja z tego względu, że porobiło się trochę nieciekawe na tym świecie i tutaj, i szczególnie tutaj w kraju, z tego względu, że ceny obojętnie czego bardzo rosną. Czy idziecie do sklepu, wydajecie na zakupy, czy tankujecie auto, po prostu wszystko wiadomo urosło. I co tutaj podpisała Ampelkoalition? Zaraz Wam powiem, bo to jest bardzo ważne i przydatne i nie wszyscy się doszukali może pewnych informacji, albo nie wszystko dowiedzieli się w wiadomościach, ponieważ nie wszędzie piszą wszystko, ale tak naprawdę tutaj jest operowanie tak zwanymi sumami, na które trzeba bardzo uważać, ponieważ człowiek pomyśli, a dostanę 300 euro, albo dostanę ileś tam set euro, nie? Ale to nie na tym rzecz polega. Doszukując się pewnych informacji, doszukałam się, aczkolwiek pewnych rzeczy. Czyli, że przez 3 kolejne miesiące, dokładnie kiedy to wszystko wejdzie, to jeszcze jest wielkie znak zapytania, ale zostało zatwierdzone i może ktoś tu wie, może nadmienić, bo akurat nie doczytałam się tej informacji, kiedy to ma być w ogóle wprowadzone. No i przez 3 kolejne miesiące ma być ogólnie ceny paliwa o 30 centów mniej, a przy dieslu ma być o 14 centów mniej. Macie Państwo też do dyspozycji ci, którzy jeżdżą środkami komunikacji miejskiej, tak zwany bilet na 3 miesiące, czyli za miesiąc wychodzi Wam teoretycznie 9 euro. Ale pytanie dobre, kto z tego skorzysta, bo nie wiadomo. Dużo ludzi jeżdżąc środkami komunikacji miejskiej, żeby mieć tanik, wykupuje sobie abo. Czyli taki abonament roczny, w którym się płaci co miesiąc i wtedy to wychodzi taniej niż te bilety pojedyncze, bo wiadomo, kupując bilet pojedynczy czy tygodniowy wychodzi Wam drożej. To wychodząc z założenia, że jeździcie codziennie do tej pracy, no to kupujecie ten bilet miesięczny, czy nawet ten abonament roczny. No i po prostu kto z tego skorzysta? Moim zdaniem skorzystają tylko ci, co kupują tak zwane tygodniówki, połaszą się na bilety, które są który tutaj właśnie jest ten 3-miesięczny, także to jest taka jakby odciążenie tych kosztów za dojazdy, tak? Do tego dochodzi jednorazowy kolejny Kinderbonus w wysokości 100 euro do tych, co pobierają tutaj świadczenia rodziny na dziecko, czyli tak zwany Kindergeld. 100 euro na pewno dostaniecie, to jest tylko jednorazowo, mówię. Tak, 300 euro do wypłaty dostaniecie, czyli to jest takie Pendler, Arbeitnehmerpauschale, coś takiego. Dla tych, którzy oczywiście pracują zawodowo, dostaną 300 euro ci, co na umowę o pracę pracują, prawda? Ci, co mają firmy, dostaną jakby, zostanie im upuszczony podatek do zapłacenia. Ale te 300 euro to nie będzie tak, że dostaniecie 300 euro gołe do wypłaty, ponieważ to będzie opodatkowane. Jak odciągnięcie sobie wszystkie składki, ci, co oczywiście pracują na pełny etat, zostanie Wam z tego, no raptem, jak ktoś to przeliczał w jednym artykule, wyszło tam komuś 150 euro po odtrąceniu podatku. No to raz na rok zawsze jakaś pomoc, lepszy rydz niż nic, jak się gada, nie? Tak, ci, co mają świadczenia socjalne, tak zwane Hartz IV, które w przyszłości zastąpione będzie Bürgergeldem, dostaną na osobę dorosłą, musi to być osoba dorosła, po 100 euro na głowę jednorazowo i dodatkowo dostaniecie 20 euro na każde dziecko. Tak. Co jeszcze się ciekawego dowiedziałam, że ci, co wynajmują mieszkania, czy coś takiego, właściciel tego mieszkania będzie musiał wymieniać do 2025 roku powyżej 20-letnie Junkersy, ponieważ ze względu na to, że biorą za dużo energii. Tak jak powiedziałam, przy rozliczeniu podatkowym za 2022 rok, czyli ten rok bieżący, czyli jak w przyszłym roku będziecie się rozliczać, trzeba pamiętać, że kwota wolna od podatku będzie większa, czyli o 363 euro. Kwota dla pracującej osoby Będzie 200 euro więcej. Kwota wolna od podatku. No i odległość, czyli te przykładowo ktoś dojeżdża autem do pracy, ma odległość powyżej 21 km, może sobie to wszystko odliczyć od podatku, te kilometry. I nie będzie za kilometr 30 centów do odliczenia, tylko 38 centów, tak jak powiedziałam. Będzie jednorazowa opłata, dopłata do ogrzewania dla tych, co pobierają Wohngeld. Wohngeld to jest takie świadczenie, które przykładowo ktoś zarabia. Nie jesteście stricte na tym socjalu, tym Hartz IV. Przykładowo jedna osoba nie pracuje, druga pracuje, ale macie za mało, nie jesteście na Jobcentrze. No i idziecie do miasta, składacie tak zwany Wohngeld. Oprócz Wohngeldu dostajecie tam ten Kinderzuschlag, Kindergeld, no i do tego dostaniecie jednorazową dopłatę do ogrzewania. Jedna osoba, gospodarstwo jednoosobowe dostanie <clears throat> dopłatę do ogrzewania 270 euro jednorazowo. Dwie osoby dostaną łącznie 350 euro i każda jedna osoba, czyli przykładowo dwie osoby są dorosłe, jest jedno dziecko, dostanie 70 euro. Dla uczących się, czyli dla tych, co robią Ausbildung, czyli tak zwaną ala zawodówkę jakąś, albo dla tych, co pobierają BAföG i studiują, każdy dostanie jednorazowo 230 euro. Tyle się doczytałam tutaj. Tak. Nie, coś mi się popieprzyło. Moi drodzy. A nie, dobrze. Tak. Są różne źródła i źródłowe. Co najciekawsze jest, że także dokładnie. Także jak mówię, najgorzej wyjdą na tym ludzie, którzy są na zasiłku socjalnym. No bo dostaną ino 100 euro i tam te 20 euro. Ale oni już mają te ogrzewanie jakby, to ogrzewanie tak czy siak państwo im płaci, ten Grundsicherung im płaci. To nawet tak najgorzej nie wyjdą, a właśnie ci, co pracują, zobaczcie sami, niby będą mieć obniżone koszty benzyny, niby będzie gdzieś tam te 300 euro, ale opodatkowane i ten, co pracuje, oczywiście na cały etat dostanie mu 150 euro w kieszeni.
No i ci, co mają tam dzieci, nie? No to do tego Kindergeldu będziecie mieć dopłacone tylko 100 euro jednorazowo. Także teoretycznie jak jest ktoś pracujący na cały etat, ma dziecko, przyjmijmy na to, przykładowo pracują dwie osoby na cały etat, na umowę o pracę, mają jedno dziecko i macie 100, 300, 450 euro i jednorazowo tylko dostaniecie. A spójrzcie na to, ci co dostają te wszystkie Wohngeldy i inne takie tego typu rzeczy, dostaną dużo, dużo więcej. Co jest niefartem w stosunku do innych ludzi, bo naprawdę, aby tak nie patrzeć, trochę się, można powiedzieć, można zawieść na tej polityce tutaj, ponieważ ci co, przypuśćmy, osoba niepracująca jest jakaś, dostajecie ten Wohngeld, to macie wyrównane, czy nie macie warunki socjalne, ale ci co na socjalu, to im się tam wyrówna i teoretycznie schodzi się do tego poziomu, że znowu chwilowo nie będzie opłacać się pracować, bo ludzie, państwo chce, żeby ludzie szli do pracy. Tutaj była nagonka o likwidacji tej klasy podatkowej, co jest jedna osoba niepracująca i druga pracująca, zastąpienie ich obiema czwórkami, że nawet mimo, że się nie pracuje, to i tak jakiś tam podatek będzie się płacić. Sprawa gdzieś tam ucichła. Gdzieś tam było... Także no to są takie rzeczy, które no niby jest jakieś odciążenie, nie ma co marudzić, nie? Ale po prostu w stosunku jak się przeliczy, jakie są ceny obecnie tego wszystkiego, tych koszta energii, ogrzewania, mieszkania, że ceny idą w górę, to i tak tego podstawowego zapotrzebowania to do końca nie zaspokoi, moi drodzy, ponieważ to jest tak, nie wiem, będąc w Polsce dostaniecie jednorazową dopłatę tam do ogrzewania, ile tam, coś tam mi kiedyś mama mówiła, nie wiem, 600 zł czy coś takiego, ale to po prostu jest śmieszne, śmiech na sali i po prostu no, jak tu się z tym ogarnąć, także no nie jest łatwo, mimo to przykładowo w rocznym gdzieś tam rozliczeniu dostaniecie zwrot przykładowo, bo mniej energii zużyliście w danym roku, bo zawsze firmy te energetyczne Wam liczą trochę więcej i zawsze gdzieś tam ten, jak nie zużyjecie wszystkiego, no to macie ten zapas jakby i dostaniecie to nazad, ale po prostu jest trochę takie Pozostaje nam taki niesmak, ponieważ patrząc na to, na te wszystkie sumy, człowiek czytając wiadomości, czy dowiadując się o tym, słuchając na pierwszy rzut, nie analizując tych informacji, wdaje się taką pułapkę informacyjną, o, będzie fajnie, dostanę 300 euro do kapci. To jest tak, z tym były te covidowe takie no, dodatki do wypłaty. A i to wszystko było opodatkowane, moi drodzy. Rząd mówił, tyle, no tyle dostaniecie, tam 1500 euro czy ileś tam, ale nikt nie powiedział tego, że te i te osoby, które pracują na część etatu, dostaną mniej. Nie powiedzieli tego, że tam będzie to opodatkowane, czy gdzieś tam była ta informacja zakopana i trzeba było się tej informacji doszukiwać. Ale to jest właśnie, to jest trik informacyjny, czyli takie coś, co jak ludzie czytają, nie doszukują się źródeł informacji i tego wszystkiego, no to po prostu ludzie po prostu wplączecie się w jakiś gąszcz i później jest wielkie rozczarowanie. Także jak słuchacie ludzi wiadomości, trzeba wszystko sprawdzać. Po prostu jesteśmy w takim świecie, gdzie jesteśmy stale bombardowani czymś, a tak naprawdę jak nie sprawdzają informacji, bo już tam się ktoś podnieca, to jest tak jak, nie wiem, sprawdza się na szybko liczby w totolotka, wygrało się coś tam i tak dalej, ale coś się przeoczyło gdzieś tam po drodze. To jest podobna sytuacja i człowiek jest taki podniecony, a będzie fajnie, dostaniemy coś fajne, będzie i tak dalej, ale ile to trzeba, co jest jedynym plusem, nie trzeba będzie żadnych wniosków składać, żeby dostać te czy inne rzeczy, dodatki i tak dalej. To jest jedno i tylko przy rozliczeniu podatkowym trzeba uważać na tym, żeby tam czy inne i takiego typu kwoty, to będzie wszystko w rozliczeniach podatkowych od pracodawcy uwzględnione, także czy nawet ci, co rozliczają firmę, muszą uwzględnić, że to wszystko się obniży, ten ulga jest trochę większa, wiadomo, potem i tak dalej, te ulgi podatkowe popodnoszone są, także o tyle jest dobrze, że to mniej więcej jakoś tak funkcjonuje w tych czasach kryzysowych, że gdzieś tam jeszcze idzie przeoszczędzić. Ale jak kiedyś, nie wiem, obserwowaliście na Instagramie, udostępniłam pewną informację i tam było wyszczególnione pach, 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 to i to i to i to i to będzie ten Hilfspakiet, ale nie było wyszczególnione do końca i chciałam to po prostu dopowiedzieć, bo dla mnie się to trochę jakoś tak dużo wydawało. I mówię, gdzieś na pewno jest tak jak we wszystkim innym, jak ktoś nie jest wtajemniczony, nie szuka informacji, jak we wszystkim innym jest gdzieś ta ukryta informacja, także tu mniej więcej jest, tak to wygląda. A skąd to znalazłam, to potem Wam przelinkuję te źródła, możecie sobie poczytać. Może będzie Może będzie możliwość przetłumaczenia tej danej strony, to sobie przeczytacie po polsku i tam są też informacje wyszczególnione i jak to będzie w praktyce wyglądać. Nie wiadomo kiedy co, to wszystko powiedzą, bo jak o czymś mówią, to dopiero to wchodzi po jakimś konkretnym czasie. Źródła podają, gdzieś tam było mówione, coś się obiło o uszy, że to będzie niby czerwiec, lipiec, nie wiadomo do końca. Także mniej więcej to w ten sposób wygląda. I z tym chciałam do Was dzisiaj przyjść. Także mam nadzieję, że Wam się filmik trochę informacyjny podobał. Subskrybujcie, oglądajcie. Mam nadzieję, że Wam się te informacje gdzieś tam przydadzą, bo one są jednak ważne dla tych, co mieszkają tutaj w Niemczech, albo i nawet z ciekawości do tych, co mieszkają w Polsce, jak tu oczywiście Niemcy pomagają, rząd niemiecki pomaga swoim obywatelom. Także do zobaczenia do następnego. Cześć!